Siema! Tak jak wspominałem wam w poprzednim filmiku, psycha trochę siedziała po największej podstawce w życiu, szczególnie, że zdawałem sobie sprawę z tego, z kim przyjdzie mierzyć mi się w kolejnej rundzie. Yy, tak jak wam mówiłem wcześniej, to znaczy w poprzednim filmie, czasami mam coś takiego, że jak ja miałem ranking na przykład tysiąc siedemset, wiem, kto miał wyższy ranking, wiem, kto od dawna jest na poziomie dwa tysiące dwieście, dwa tysiące trzysta czy dwa tysiące sto i jedną z takich osób także był Darek. Yy, to znaczy mój przeciwnik tego dnia. Wiedziałem, że po prostu jest silnym szachistą. Gdy ja zaczynałem grać w szachy, on już był silny. Oczywiście trochę przesadzam, ale zawsze był osobą, która miała ode mnie wyższy ranking. W ostatnim czasie trochę mniej grał w szachy, aczkolwiek wiedziałem też, że od pewnego czasu samemu ćwiczy, no i wiedziałem, że ten, ta partia no nie jest idealnym momentem na odkucie się. Jednakże to, co na pewno się zmieniło w moim nastawieniu, to yy, fakt takiej mniejszej presji. To znaczy zdałem sobie sprawę z tego, że cokolwiek by się nie działo, no to gorszej podstawki prawdopodobnie już nie zrobię, dzięki czemu grałem troszeczkę z czystą głową, a w moim przypadku to akurat ma dość duże znaczenie. To, co mi się nie podobało w stylu gry Darka, to to, że on jest graczem D cztery i gra raczej solidne warianty. To znaczy ja trochę się zastanawiałem, w jaki sposób mogę poddymić, <clears throat> żeby od początku uzyskać pozycję, która jest grywalna, ponieważ ja przeważnie przeciwko D cztery grywam sobie na przykład skoczek F sześć, C cztery, E sześć, coś takiego, D pięć i takie spokojne warianty. Czasami gram Nimzowicza, jak kiedyś chciałem grać agresywnie, to grałem F pięć, natomiast to wszystko nie do końca mi się podobało i nie do końca wiedziałem, jak ugryźć temat. Przed turniejem myślałem o zagraniu gambitu przyjętego, ponieważ to jest taka rzecz, której wiele osób po prostu nie zna, a według mnie czarne mogą tutaj uzyskać fajną przewagę. Aczkolwiek po tym wszystkim, co się stało dzień wcześniej, to stwierdziłem, że spróbuję zagrać bardzo agresywnie już od początku. I czasami, nie wiem czy też tak macie, drodzy widzowie, ale czasami jest tak, że jakieś losowe wydarzenia z życia trochę bardziej się pamięta niż inne. I ja mam tak w przypadku jednego filmiku Dawida. <laughs> Nie kojarzę dokładnie, który to był film, natomiast to była analiza partii Dawida Czerwa, nie wiem czy wspomniałem. Dawid Czerw w jakimś turnieju grał z przeciwnikiem i zdecydował się zagrać taką wołgę, czyli tutaj, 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 tutaj i w pewnym momencie zamiast grać D sześć, co jest takie bardziej pryncypialne, on zagrał E sześć. Nie dokładnie tutaj, tylko jeszcze zagrał B pięć i tak dalej. No i tak stwierdziłem, kurczę, w sumie to jest dość zadymiarskie i mam szansę po prostu powalczyć. Jak przegram, no to przegram, trudno, świat się nie zawali, zdarza się.
Yy, więc poćwiczyłem sobie ten wariant, popatrzyłem na najbardziej popularne linie, jakie ludzie grają, no i zdecydowałem się, dobra, lecimy. Szczególnie, że zdawałem sobie sprawę z tego, że Darek wie, że ja kiedyś grywałem Wołgę, więc mógł sobie popatrzeć na coś takiego, jak ja tutaj zagram D sześć i potem G sześć. Yy, czy najpierw G sześć. Także, także zdawałem sobie sprawę z tego, że będzie na to przygotowany i faktycznie do tego momentu grał od ręki, to znaczy jego ruchy były szybkie, zdawałem sobie sprawę, że jest w przygotowaniu i nagle zagrałem E sześć. <clears throat> I okazało się, że faktycznie już w tym momencie zamyślił się na długo. My z Darkiem znamy się no w zasadzie od lat, niejednokrotnie, niejedną partię analizowaliśmy do późna w nocy i <clears throat> rozmawialiśmy potem o tej partii i mówił, że właśnie kurczę, tutaj zlało mu się kilka systemów i nie do końca wiedział, jak reagować, bo wiedział, że czasami gra się tutaj E cztery, czasami się gra przez G trzy, ale to w sytuacji, w której ktoś tu nie gra A sześć, tylko od razu gra E sześć i tak dalej, i tak dalej. Natomiast nie był tutaj do końca przygotowany, nie był zadowolony z tego, co się tutaj wydarzyło. No i po ruchu E sześć zdecydował się zagrać ruch D bije E sześć. Akurat na to byłem trochę mniej gotowy, to znaczy spodziewałem się, że zagra solidniej, czyli skoczek C trzy. Miałem tutaj kilka wariantów gotowych, raczej chciałbym, żeby zagrał skoczek C trzy, natomiast on zagrał D bije E sześć, ja odpowiedziałem F E. No i w ogóle co to jest za pozycja? Pozycja jest tego typu, że ja oddałem pionka. Aktualnie mam dwa pionki mniej, to znaczy ja mam pionków pięć, przeciwnik ma pionków siedem, jeżeli dobrze liczę. Natomiast tego pionka zawsze odbiję. No i idea jest taka, że ja będę starał się być może atakować po tej linii. Zaraz zagram D pięć, będę mieć silne centrum, by jak zrobię roszadę, to moja wieża już będzie na otwartej linii. Także wszystko tutaj ma sens i sam dla mnie, jako dla gracza Londona, czy gracza D cztery ogólnie, te struktury są takie nieprzyjemne do gry. Więc tutaj zbiłem, wiedziałem, że tak się gra. Przeciwnik zagrał ruch skoczek C trzy, ja zagrałem D pięć, no i tutaj Darek wpadł w taki dość długi namysł po raz kolejny. To, co ja sobie zdałem sprawę, to to, że przeciwnik tutaj raczej ma dwie opcje, albo zagrać E cztery, albo zagrać G trzy. Wszystko inne mi się nie podobało, jak potem się okazało słusznie. Tutaj G trzy wydawało mi się takim dużo bardziej logicznym ruchem, ponieważ przeciwnik zaraz zagra goniec G dwa, zrobi roszadę i tak dalej. Natomiast E cztery to taki ruch, na który prawdopodobnie musiałbym zareagować bardzo dobrze, a nie wiem, czy bym sobie poradził, ponieważ tutaj jest taki śmieszny wariant, że przeciwnik odbija i jak ja na przykład zagram w ten sposób, to przeciwnik tutaj w pewnym momencie może zagrać skoczek G pięć i ja muszę znaleźć wieżę A sześć, że ta wieża broni od boku. Nie byłoby to proste do znalezienia, ale myślę, że dałbym sobie radę. Więc E cztery było jedną z opcji. Oczywiście tutaj też chodzi o to, że w tej pozycji ja nie chcę odbić tego pionka, bo przeciwnik po prostu odbije, odbije, zagra skoczek G pięć, to wisi, to wisi, to wisi i naprawdę mam ogromne problemy.
Yy, więc myślałem, że to są dwie opcje. Natomiast Darek po długim namyśle zagrał ruch E trzy. I to już mi się nie podobało. To znaczy, podobnie jak w partii z Patrykiem Mrozowskim, gdzie grałem Skandynawa, miałem takie przeświadczenie, że no kurczę, przeciwnik, który nie był gotowy na debiut, jeżeli będzie mieć króla w dziesiątym posunięciu na F jeden, to nie może być to dla niego za dobre. Więc ja stwierdziłem, ok, no to wyprowadzam sobie najnormalniej w świecie figury, skoczek C sześć, hetman E dwa, goniec E siedem, no i tutaj przeciwnik zagrał y, ruch G trzy. Z tego co ja pamiętam, troszeczkę się obawiałem ruchu E cztery, ale doliczyłem dokładnie wariant do końca i zdawałem sobie sprawę z tego, że tutaj raczej nic złego mi grozić nie może, ponieważ po ruchu D cztery, E pięć, ja wcale nie biję tutaj, a przynajmniej nie chciałem tak zbić, ponieważ nie podobało mi się to, że po biciu, biciu, tutaj ten hetman wlatuje i ja musiałbym tym skoczkiem sobie wracać. Obiektywnie jest to ok, natomiast to mi się nie podobało. Ja bardziej po ruchu E cztery chciałem zagrać D cztery i po tym zagrać skoczek D pięć. I to jest ok, to znaczy jeżeli przeciwnik zbije, ja to mogę odbić hetmanem, mój hetman jest aktywny. Zauważcie, że jego figury są takie bardzo zdekoordynowane, a ten pionek jest słabością. Tutaj skoczek E cztery byłoby na pewno ciekawsze, natomiast ja planowałem zrobić roszadę i uważałem, że mam lepszą pozycję, co też silnik potwierdzał. Natomiast przeciwnik zagrał na miękko, zagrał G trzy, więc ja zrobiłem roszadę i przeciwnik zagrał król G dwa. I już w tym momencie czułem się, że moja, czułem, że moja pozycja jest po prostu ok. To znaczy, zauważcie, on ma pionka więcej, ale ten pionek nie ma żadnego znaczenia. On kontroluje jedno pole i to też nie do końca, bo jakby coś tu zbił, to traci wieżę. Pchany być na razie nie może. Gdy kiedykolwiek nastąpi A cztery, to ja będę mógł skoczkiem wejść na B cztery, mój skoczek będzie silny i będzie kontrolował pole A sześć, a moje pionki kontrolują dużo więcej pól. Mam dużo więcej przestrzeni, mam dużo więcej możliwości, żeby wykonywać jakieś sensowne ruchy. No i tutaj zdecydowałem się już przeprowadzić małe uderzenie. To znaczy to, co mogłem grać i to, co myślałem, żeby zagrać, to może hetman D siedem, hetman E osiem, yy, czyli żeby tego hetmana gdzieś tutaj wprowadzać. Natomiast zdałem sobie sprawę z tego, że ja mogę zagrać skoczek E cztery. Ruch, który na pierwszy rzut oka wygląda obrzydliwie, ale chodzi o to, że jak przeciwnik zbije i ja zbiję, to jak przeciwnik wróci, to ja wcale nie muszę bronić tego pionka. Tylko teraz mam bardzo silny ruch, a mianowicie skoczek E pięć. I mam pionka do tyłu, mam zepsute pionki i wszystko z takich y, strategicznych, y, stra- ze strategicznego punktu widzenia wszystko jest dla mnie złe, ale ważne jest to, że jego król jest osłabiony, że ja mam pod kontrolą dwie, no w zasadzie wszystkie otwarte linie, jego figury nie mogą się ruszać, a jak przeciwnik zbije, to po hetman D pięć traci to, ponieważ po F trzy ja zawsze mam możliwość, żeby po prostu to zbić, potem to odbijam i wygrywam partię.
Więc skoczek E cztery to był ruch, który bardzo mi się podobał. Komp się z tym nie zgadza, ponieważ komp mówi, że wystarczy, że białe zagrają wieża F jeden, będą bronić tego pionka i nic złego im się nie dzieje. Natomiast Darek jest człowiekiem, zagrał tutaj ruch wieża D jeden, który ja również liczyłem i zdałem sobie w tym momencie sprawę, to znaczy grając skoczek E cztery, bo to jest tak, że widzicie takie rzeczy do przodu, że ja teraz mogę zagrać hetman E osiem i najgorsze dla przeciwnika jest to, że po biciu, biciu i tutaj ja znowu mam skoczek E pięć i przeciwnik znowu nie może zbić, bo hetman C sześć i znowu zdobywam figurę. <clears throat> Dlatego to bicie raczej w grę nie wchodziło. Przeciwnik zagrał goniec D dwa, ale goniec D dwa jest dużym błędem, który z praktycznego punktu widzenia zapewnia mi zwycięstwo. I możecie się zastanowić, jaki tutaj ruch wygrywa dla koloru czarnego, a przynajmniej jak, po jakim ruchu uzyskujemy dużą przewagę. Szczerze mówiąc, takie ruchy są dwa. To znaczy, ja rozkminiałem, czy lepiej jest zagrać skoczek F dwa od razu, czy najpierw zagrać skoczek E pięć, poświęcić skoczka i potem tutaj zbić. Okazuje się, że skoczek F dwa jest całkiem ok, bo jeśli przeciwnik zbije, no to ja po skoczek E pięć odbijam tutaj i jest spoko. I przechodzimy do takiego jakby głównego, głównego wariantu, tylko okazuje się, że tutaj po wieży F jeden jak skoczek wróci, to ja odzyskałem pionka, ale przeciwnik łapie trochę koordynacji. Więc ja zagrałem ruch lepszy, czyli skoczek E pięć od razu. I cała tak jakby idea polega na tym, że po biciu ja mogę zbić, przeciwnik zbije, ja zbiję, on zbije i na ten moment on ma gońca i skoczka i wieżę w zamian za hetmana, więc jest do przodu, jeśli chodzi o materiał, ale problem jest taki, że ja mam hetman H pięć. Atakuję tu, atakuję tu i atakuję mu skoczka, a skoczek nie może wrócić na F trzy, bo po wieży F osiem jest on po prostu stracony. No i tutaj liczyłem, że przeciwnik zagra skoczek D trzy, ale wtedy ja biję, przeciwnik sobie odejdzie królem, no i ja to mogę zbić z szachem, mogę zagrać wieża F osiem najpierw na spokojnie i po takim ruchu zawsze mam ruch G pięć i wiecie, jeżeli skoczek wróci, no to tutaj będzie mat w kilka ruchów. Tutaj, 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 tutaj i tutaj. I zauważcie, że te wszystkie figury są bezbronne, także ja tutaj byłem w takim, wiecie, Tomek on fire. E, więc gitarka. No i skoczek E pięć wydawało mi się bardzo dobrym ruchem, w rzeczywistości też takim było. Przeciwnik zagrał tu i teraz chodzi o to, że nie mogę już na to pójść, bo straciłem figurę i nie mam tego follow-upu. E, natomiast ja zbiłem tutaj wieżą. Mogłem też bić skoczkiem, bo długo się wahałem, <clears throat> która kontynuacja będzie lepsza, natomiast wydawało mi się, że po prostu wieżą jest trochę bardziej naturalne, yy, ponieważ tutaj policzyłem też taki wariancik, że jeżeli przeciwnik odejdzie skoczkiem, no to ja jestem zadowolony, to znaczy mogę atakować, natomiast po goniec na C trzy ja mogę to po prostu zbić i jak przeciwnik zbije, to ja gram hetman H pięć, atakując tego gońca, a jak goniec sobie wróci, to ja mam wieża G trzy tutaj i tutaj, czyli to była taka bardzo mocno taktyczna partia, gdzie musiałem bardzo dużo rzeczy liczyć, ale to mi się podobało, to znaczy bardzo mi się ta partia podobała póki co, ponieważ lubię grać takie szachy. Ja to jestem trochę zadymiarz, jednak ta mała cząstka zadymiarza we mnie została. Więc przeciwnik też słusznie policzył, że goniec C trzy To są duże kłopoty, więc wrócił. No ale ja zgodnie z planem zagrałem tu. No i teraz jeżeli ten skoczek kiedykolwiek gdzieś się ruszy, to wieża G trzy, król zacznie bronić, ale tutaj, tutaj, tutaj wygrywam partię. Dlatego przeciwnik musiał trzymać gardę pięści twarde praktycznie całą tę, cały ten czas. Co więcej, mój przeciwnik stracił dużo czasu w debiucie. To znaczy to jest tak, że najczęściej osoba, która jest w niedoczasie, ma też gorszą pozycję, ponieważ musi podejmować cięższe decyzje. Nie inaczej było w tym przypadku. Ja sobie zdawałem, że mając więcej czasu powinienem tutaj lepiej grać. Przeciwnik zagrał wieża F jeden. <clears throat> Najlepszy ruch, ponieważ broni tego punktu bardzo. To, co liczyłem, ale to by było podstawka, to zagrać taki ruch. I jak przeciwnik zbije, to ja po prostu biję tu i zdobywam hetmana, ale po pierwsze, nawet tę pozycję dość ciężko jest ocenić, no bo to jednak są dwie wieże za hetmana. Po drugie, taki ruch jak wieża A cztery, no to przeciwnik tu nawet może zagrać losowe ruchy, ja nie stwarzam mu za bardzo dużej groźby, więc, więc tak to wyglądało. Wieża A cztery kusiło, bo było spektakularne, natomiast wolałem zagrać spokojnie wieża na F osiem i tutaj. I dochodzimy do krytycznego momentu partii, ponieważ jak widzicie, jeżeli chodzi o materiał, dalej mam pionka mniej, czyli przeciwnik ma przewagę materialną, natomiast jego król jest w dość dużym takich, no w dość dużych tarapatach, nie ma co tutaj ukrywać. Jego król jest osłabiony, a moje wszystkie cztery figury, czyli w zasadzie poza tym gońcem, każda figura bierze udział w ataku, no i trzeba podjąć jakiś konkretny plan działania, bo jak gramy w szachy, to nie powinniśmy grać w ten sposób, że a, zagrozimy chłopu matem, może nie zauważy, to wtedy sobie wygram, a wiele osób tak niestety gra, tylko powinniśmy znaleźć jakiś plan działania. I ja tutaj miałem multum planów. I czasami jest tak, że jak mamy dużo dobrych planów, to popełniamy jakiś błąd, bo chcemy przedobrzyć. To, co ja tutaj powinienem robić i z perspektywy czasu wydaje mi się to być dość naturalne, dwa, mam dwa najlepsze, dwie najlepsze kontynuacje. Po pierwsze zagrać hetman G sześć, wrócić sobie, bo przeciwnik nie może jak atakować tych figur, no i jak na przykład losowo będzie puszował pionka, to ja gram H pięć. Będzie puszował pionka, to ja gram H cztery. I cokolwiek by się nie stało, powiedzmy nastąpi coś takiego, to ja zawsze to mogę zbić, zbić, zdobywam wieżę. A gdyby przeciwnik zamiast tego puszu próbował w jakiś sposób się rozplątać, to okazuje się, że nie ma jak. Także no powiedzmy, że zagra tu, tu, a jakby spróbował zagrać G cztery, no to ja tutaj go bardzo prosto matuję. Także push pionka był, odejście hetmanem i puszowanie tego pionka yy, po prostu było dobre. Natomiast ja wpadłem tutaj na trochę inny plan. To znaczy to, co mi się nie podobało, ja miałem multum idei. A, jeszcze miałem powiedzieć, jaka jest druga kontynuacja, która tutaj wygrywa, to jest ruch C cztery.
I chodzi o to, że jak przeciwnik znowu nic nie zrobi, skoczek D trzy, nawet jak będzie z całej siły bronił tego pionka, to ja mogę dostawić kolejną figurę, próbować go tu atakować. Mój skoczek jest znacznie lepszy niż jakakolwiek z jego figur, wygrywam partię. I nawet o tym myślałem. O hetman G sześć, G pięć, yy, hetman G sześć, H pięć, H cztery raczej nie myślałem. O ruchu C cztery myślałem, tylko nie podobało mi się puszczanie tutaj wszystkich czarnych pól. No i ja zagrałem tutaj ruch G pięć, ponieważ ja chciałem się trochę rozplątać. Bardzo często jest tak, że gdy atakujemy, to nasze figury są trochę poplątane. Nie mogę odejść wieżą, bo stracę hetmana. Jak odejdę hetmanem, a przeciwnik mi przegoni skoczka, to jakoś mogę tę wieżę stracić za, stracić wiele, dwie wieże za hetmana. Więc to mi się trochę nie podobało i stwierdziłem, że zagram G pięć po to, żeby zagrać G cztery, po to, żeby moja wieża tutaj była stabilna i wtedy będę mógł przemianować jakoś tę resztę figur. Koniec E jeden, więc gram G cztery. Przeciwnik zgodnie z moimi oczekiwaniami to zapchał. Gdyby to zbił, no to ja gram tutaj H pięć, H cztery. W tej redakcji akurat widziałem z jakiegoś powodu. <clears throat> Więc przeciwnik zapchał. No i znowu stanąłem przed taką fajną decyzją, oczywiście, bo to jest kwestia tego, który ruch wybiorę, żeby wygrać partię. Natomiast na dobrą sprawę nie do końca byłem przekonany, czy ja tutaj mogę w jakiś sposób przełamać przeciwnika, bo jakby nie patrzeć, jego goniec tutaj na E jeden robi dobrą obronną robotę, jego wieża tak samo, a jednak mimo wszystko, ze względu na to, że wszystkie moje figury są na tym skrzydle, przeciwnik w pewnym momencie, jak ja będę nieostrożny, zagra tak, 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 dorobi sobie hetmana i przegram partię. Więc musiałem tutaj wpaść na jakiś plan i w sumie wpadłem, ponieważ zagrałem skoczek C cztery. Idea jest taka, że chcę zrobić hops, hops, ewentualnie hops, hops i atakować tutaj te słabości kolejnym skoczkiem, bo mój skoczek na polu E pięć, dzięki temu, że zagrałem G cztery, już raczej nie był przydatny. Yy, Przeciwnik zagrał wieża H jeden, jak widzicie, no musiał jakoś reagować. Gdyby zaczął puszować pionka, no to ja zgodnie z planem mogę wycofać, ewentualnie mogę też zbić na E trzy. To była taka dodatkowa opcja, którą miałem. W sumie powinienem o tym wspomnieć od razu, że ja grożę biciem na E trzy. I tutaj, co ciekawe, komp mówi, że skoczek C cztery było nie do końca dokładne, ponieważ przeciwnik może zagrać tu i jak ja zbiję tutaj, tutaj, to on w jakiś tam sposób minimalny, ale jednak się rozplątuje. Dla mnie to jest dziwne, pozycję tę widziałem i stwierdziłem, że jest gitara, więc nie wiem dlaczego według kompa to nie jest jakieś super dobre, ale no komputer silny, człowiek głupi. E, więc przeciwnik ludzko zagrał wieża H jeden, cały czas tutaj broni z takim, powiedzmy, z... jak to się mówi? Dzwo... broni z przesadą? Nie no, generalnie chodzi mi o to, że przeciwnik broni z nadmiarem. O, wszystkiego co tutaj może bronić. Jego goniec wszystkiego tu broni, het, wieża broni, hetman broni, jest git niby. Ale ja tu mogę zagrać skoczek D sześć. Innym planem, który miałem, to było zagranie tutaj goniec na D sześć. Z taką ideą, że jak przeciwnik zacznie puszować, to ja mogę zagrać hetman G trzy, G pięć.
I jak przeciwnik zacznie puszować dalej, no to ja mam możliwość zagrać tak i jak przeciwnik odbije, to tutaj, tutaj i tutaj jest mat. Tylko problem był taki, że zdałem sobie sprawę z tego, że w tym momencie przeciwnik może zagrać wieża G jeden. I jakimś cudem wszystko mu się zaczyna w miarę dobrze trzymać, ponieważ o ile odbicie tutaj, no to nadal kończy się matem, to jak on odejdzie na H jeden, no to moje figury ładnie stoją, ale na dobrą sprawę nie widać kontynuacji. Więc zrezygnowałem z tego poprawiania gońca, zagrałem skoczek D sześć, po to, żeby ten skoczek gdzieś tutaj podszedł. Nastąpiło wieża D jeden, hetman poszedł na E pięć. Wzmagam jeszcze większą presję, zauważcie, że mój hetman tutaj niczego konkretnego nie robił. Poszedł hetman na C dwa, natomiast ja ustawiłem skoczka na F pięć, no i tutaj przeciwnik popełnił błąd, aczkolwiek to jest już taka pozycja, w której nie ma dobrych ruchów. Najlepsze to jest po prostu wrócić i dalej modlić się o to, że tutaj nie będzie jakiegoś mata, ale mat by był. Natomiast przeciwnik zagrał ruch E cztery i bardzo często jest tak, że gdy mamy gorszą pozycję, to w pewnym momencie popełniamy jakiś błąd. No i tutaj forsownie wygrywam po moim kolejnym ruchu, oponent się poddał, także możecie się zastanowić, jaki to jest ruch. Podpowiem wam, że ten hetman stoi tutaj troszeczkę źle. I tym ruchem jest oczywiście wieża G trzy. No i tutaj właśnie, jeżeli przeciwnik odbije, to jest yy, zdobycie hetmana. Jeżeli przeciwnik odejdzie, no to okazuje się, że nadal jest zdobycie hetmana. A jeżeli odejdzie tutaj, to po pierwsze mogę znowu zdobyć hetmana, po drugie prawdopodobnie mogę mu też władować jakiegoś mata. Także fajna partia i ona mi trochę też otworzyła oczy, że czasami czarnymi można grać trochę bardziej agresywnie i to nie jest tak, że jak komputer pokazuje plus jeden, bo mamy pionka mniej, to, to, to jest coś złego. I myślę, że znacznie częściej będę próbował grać trochę bardziej agresywnie, bo czasami miałem takie podejście w swoim życiu, że z takimi zawodnikami silnymi to trzeba grać spokojnie, bo oni przecież dużo lepiej liczą warianty. Okazuje się, że nie do końca. Także bardzo ładna partia i ona też sprawiła, że poczułem pewnego rodzaju ulgę, bo nie ukrywam, że po poprzedniej partii było źle. A co więcej, ten mecz był trochę takim meczem, który decydował o, o układzie tabeli i dzięki mojemu zwycięstwu koniec końców wygraliśmy trzy i pół do dwa i pół z Krosnem, dzięki czemu trochę lepiej staliśmy w tabeli. No i przed ostatnią rundą, czyli przed jutrzejszą rundą, którą pokażę wam jutro, no mogliśmy w zasadzie walczyć nawet o trzecie miejsce, jeżeli wygramy kolejną rundę. Także tak to wyglądało. W następnej partii grałem z zawodnikiem około tysiąc dziewięćset rankingu, również według mnie silny i solidnie grający zawodnik, który miał tutaj dość dobry turniej, mam wrażenie. Także wiedziałem, że łatwo nie będzie, ale grałem kolorem białym. No i zobaczycie, jak mi poszło. Także mam nadzieję, że filmik wam się podobał i widzimy się jutro. Elo!